Żeby złapać kieszonkowca na gorącym uczynku, dobrego kieszonkowca, jest no mega ciężko. Przede wszystkim oni działają w grupach. Był taki okres w Gdańsku, że to po prostu była plaga tych kieszonkowców. Okradali ludzi w pociągach, tramwajach. Wymyślono taką akcję, policjanci z Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku. Oni tych kieszonkowców operacyjnie rozpoznali. Dali nam zdjęcia i naszym zadaniem było ich zdemaskować. Zdemaskowanie dla kieszonkowca to jest zabójstwo. No bo ludzie już go rozpoznają, tak? Zapamiętają twarz. W momencie, kiedy jechał tramwaj i myśmy dostawali informację, że w tramwaju jest trzech ze zdjęć. Jechaliśmy równo z tramwajem. W połowie drogi żeśmy zatrzymywali tramwaj na Kogucie. Wpadaliśmy do tramwaju i robiliśmy tak zwane pokazy. Dokumenty do jednego, do drugiego, do trzeciego, żeby ludzie to zauważyli. I oczywiście odpowiedni tekst. Złodzieje, kieszonkowe, a co wy tu znowu kradniecie? Dla nich to był po prostu, no co wy nam robicie tego? I to była taka podpowiedź operacyjna dla ludzi.
No.
Bardzo skuteczna. Takie same działania były też na SKM-kach. Doszło do takiej sytuacji, że jak myśmy podjeżdżali, jak oni się zbierali do roboty, na przykład na dworcu, to nie, nie, dzisiaj nie popracujemy, nie, to już koniec.
<laughs> Okej.
I miałem taką śmieszną sytuację, jak już byłem poza policją, miałem lot z Warszawy, musiałem pociągiem przyjechać do Warszawy, nie, z Gdańska. Stoję sobie na dworcu w Gdańsku, patrzę, nie, Giguś jeden i drugi, nie? I oni do mnie podchodzą, panie Jarku, ale my tylko Niemców. Nie? Ja mówię, wiecie co, ja już jestem dawno już na emeryturze, nie?
<laughs>
Pan to nigdy nie jest na emeryturze, nie?